Witam wszystkich, dzień dobry, nazywam się Ernest Sydor, jestem współczesnym szamanem i było coś dla Was obiecane, dlatego jestem tu, w tej chwili mam lunch w swojej pracy, wiesz, bo pracuję. I tutaj góra prosi mnie, żebym e, zainstalował działanie dla tych wszystkich, którzy mnie oglądają, którzy już mają jakieś, wiesz, duchowe, duchowe wsparcie, duchowe pociąganie, ale jeszcze nie, no nie potrafią się wyluzować, czy to ich, wiesz, miejsca pracy, ciężko im się schować, nie? Bo są, że tak powiem, wiesz, człowiek, który, wiesz, był temat poruszany, ale będzie jeszcze poruszany, bo to jest temat dość istotny, nie? Człowiek, który wstępuje na ścieżkę duchową, jest atakowany, wiesz, są demonki, są ludzkie zombie. Ten teren na razie jest dla was, wiesz, nieznany. Nie będę go opisywał, jak to wszystko <laughs> wygląda, bo sam dopiero się tego, tego uczę i przyglądam. I też nie, nie wszystko jest mi pokazane, bo ty, wiesz, dostaję tyle, ile mogę unieść i tyle samo daję wam, ile możecie unieść, nie? Wiesz, bo no nie uniesiesz więcej niż możesz, nie? A jak będziesz się starał unieść więcej, to dostaniesz yy, przepukliny, tak jak ja dostałem i nie daj ci Boże, no. Także <clears throat> mam już przepuklinę wyleczoną, no i więcej nie podnoszę, nie podnoszę więcej niż mogę, na tej zasadzie, nie? No. Przynajmniej wiem, co mogę. I widzisz, ale nawet jak zda, zdarzy się wam wypadek, to i tak macie pomoc, nie? Bo wstąpiliście na duchową ścieżkę, jesteście prowadzeni na duchowej smyczy, nie? Ci, którzy mnie oglądają, którzy, wiesz, jakoś tymi moimi nagraniami sobie pomagają, mają ode mnie kolejny prezent, kolejne nagranie. Nie, nie biorę, nie czarżuję za to żadnych pieniędzy, nikogo, nikogo tutaj za nic nie liczę, ale też nie jestem tutaj jakimś indywidualnym, przede wszystkim nie jestem guru, nie jestem żadnym tutaj indywidualnym, indywidualne sesje odpadają, komunikuję się tylko z szamanami, którzy sami do mnie przychodzą albo wpadają, o, że to tak powiem, nie? No, ten, kto ma się ze mną skomunikować, to się, to się zawsze skomunikuje, ten, kto nie, to nie, wiadomo, tak to pracuje. Więc dzisiaj chciałem zamieścić działanie, bo ktoś z was, jest około pięciu, sześciu, może sześćdziesięciu pięciu osób, które na to czeka i, i to działanie potrzebuje. Będzie to zakre- zakreślenie szamańskiego koła. Będzie można objąć tym dwa, trzy miejsca, nie? Ale na razie, że tak powiem, wiesz, Tutaj, jak będziemy to robić, zaraz będziemy w to wchodzić. Jak będziemy to robić, to na razie wyobraźcie sobie jedno miejsce, gdzie nie, że tak powiem, nie czujecie się komfortowo. Wiesz, coś, coś lata, wiesz, nad waszą głową, czy ktoś tam, wiesz, próbuje was czy to czy poganiać w waszej pracy, czy, czy zaganiać do czegoś. Yy, odebraliście mu moc, jest dobrze, jest lepiej, ale potrzebujecie jeszcze właśnie działania tego, które, w które teraz wejdziemy. Jest to zakreślenie szamańskiego koła. Działa ono tak gdzieś, yy, jest to mm, radius, yy, promień trzymetrowy powiedzmy sobie naokoło, czyli średnica sześciu metrów. Nie, nie podejdą ludzie do was, yy, ludzie złej woli. A jeśli podejdą, to jeśli będą dalej utrzym- utrzymywać tą złą wolę, to no nie wejdą, wiesz. Podejdą do was tylko ludzie dobrej woli i naprawdę to działa, bo wiesz, wy, wyprowa- wypróbowałem to, wiesz, duch mi to już pokazał. Yy, na początku tego tygodnia wypróbowałem to i na razie działa. To raz na dwa tygodnie, tak jak te wszystkie moje działania, należy to powtarzać i, że tak powiem, energetyka później się, się tak ustawi, tak zapisze, że, że nie będziecie musieli tego, wiesz, robić co dwa tygodnie. Będziecie później sobie, wiesz, to robić, no powiedzmy sobie co miesiąc. Później inne działania wejdą, o tym już, wiesz, zapomnijcie, bo, bo inne działania, wiesz, ten sam rewir obejmą już innym działaniem, także to jest cały czas, to jest, idziecie ze mną, idę z wami, cały czas tutaj, wiesz, ja wam, ja wam pomagam, wy mnie wspieracie, wspieracie mnie energetycznie, wchodząc w te działania, wiesz, przede wszystkim, wiesz, pokładając w to jakąś nadzieję, nie mówię o żadnej wierze, pokładając w to jakąś nadzieję. No i lecimy, wchodzi, wchodzimy w to, w to działanie. Ten, kto nie chce brać udziału w tym, niech po prostu to wyłączy, nie? Ten, kto, kto czuje, że jest na drodze duchowej, kto czuje, że tego potrzebuje, niech zostanie. <clears throat> Dobra, wchodzi, wchodzimy w to, w to działanie. Myślę, że już mniej, mniej więcej wytłumaczyłem. Skutki uboczne. Yy, dlatego kto będzie miał złą wolę i zechce do was podejść, on, on poczuje skutki uboczne, już nie wy, wiesz. Także tu od, odizolowujecie się, że tak powiem, na wszystkich, którzy chcieliby wam w jakiś sposób tutaj zaszkodzić, coś z was wyssać, czy to wasz czas, czy to waszą energię, czy to no pieniądze, no co tam macie, wiesz. Światło przede wszystkim, no bo dysponujecie tym, nie? I dlatego niektóre osobniki mogą podchodzić do was bardzo wrednie, bo widzisz, wymiar fizyczny nie jest tylko tym jednym, który tu jest. Tu jest też wymiar energetyczny tak naprawdę i tam wszystko jest. No, także wchodzimy w to działanie, nie? <clears throat> Zamknąć sobie oczy. Już czuję energię. Puh. Mocny, mocny dreszczyk energetyczny, gęsia skórka. Nie wiem, czy wy to czujecie, czy nie.
Zrobił się klimat magiczny. Jeszcze, jeszcze idziemy do góry. Teraz wyobraźcie sobie swoje stopy, nie? Stąpacie po gorącym piasku. Jest to ciepły piasek. Jesteście na bosaka, nie? I widzę oazę. Wchodzicie sobie do oazy. Już czeka na was wbity w ten piasek zwykły patyk. Taki od kiełbasy, nie? Jeszcze wyżej wchodzimy. I łapiemy za ten patyk. To jest troszeczkę, możecie się poczuć jak, wiesz, w komputerowej grze, jakbyście mieli okulary na oczach, bo tą wizję powinniście mieć, nie? Jest to ciepły piasek, jesteście, niebo jest błękitne, jesteście wy, wasze nogi i jest ten patyk, nie? Więc wyciągacie rękę razem z tym kijem, rozumiesz? Całą długość i obkręc, zataczacie na piasku koło, obkręcając się w kółko. I zrobicie to teraz. Już połowę zakreśliłem, już jestem poza połową, wy też powinniście być. Linia się zamyka. I teraz włóżcie w to miejsce, najlepiej wasze miejsce pracy, czy może ktoś mają, wiesz, może ktoś ma jakieś tam inne miejsca, to to jedno miejsce, tak włóżcie, tak wyobraźcie sobie to miejsce i złóżcie, złóżcie z tej wizji, z tego miejsca po prostu kostkę taką, jak wiesz, wielkości, wielkości kostkę Rubika, złóżcie z tym miejscem i wrzućcie ją, wyjdźcie z okręgu. Macie tą kostkę w ręku, w tej kostce znajduje się miejsce pracy, które zaklinacie. Ono jest wasze, Zakre- zakreśliliście tam koło. Nikt nie wejdzie do waszego koła, nikt nie będzie w stanie wam zaszkodzić. Jeśli wam zaszkodzi, zaszkodzi sobie, rozumiesz? Bo wszystko się od, odbije, wy tego nie, od, nie odbierzecie już jak dotychczas. Będziecie och, ochraniani przez energię, która nie da was dotknąć, rozumiesz? Bo macie w sobie już tyle wypracowanego dobra, że możecie takie coś mieć, nie? Także dobra. Wrzucajcie tą kostkę do tego ok- okręgu. Pyk.
Później należy ją rozścielić w tym okręgu, tą kostkę, żeby tam w, tej w, ty, w tym okręgu zaistniało wasze miejsce pracy. I należy wejść do tego miejsca pracy i chwilę tam jeszcze pobyć, powiedzmy sobie minutkę, żeby to się ugruntowało, nie? Zakreśliliście wasze miejsce pracy, zakreśliliście swój teren, to miejsce od dzisiaj należy do was, czy ktoś jest jego szefem, czy nie jest. Miejsce jest wasze, to wy tam rządzicie, wasze kreacje będą się pojawiały, wasze kreacje będą wchodziły i wszystko to zmieniały. Jeśli jest tam wyzysk, ta firma padnie. Jeśli, wiesz, właściciel dostanie szansę, nie? Znaczy, jeśli będzie dalej chciał was wyzyskiwać, to padnie. To wy tworzycie teraz energetyczne prawo i on się kąpie w waszej wannie, a nie wy w jego. Tak jak to było do tej pory, koleżanko i kolego. Także dostaliście do ręki Uff, uff, mocne działanie. Dostaliście do ręki wrzeciono, którym można się ukuć, nie? Jeśli się będzie wykorzystywać je nienormalnie. To nie jest, wiesz, do ataku, to jesteście chronieni, robicie swoje. Dotykacie własnych korzeni, zobaczycie, że w waszych miejscach pracy naprawdę się zmieni. Także na razie hej, wy i wy i miejsca jesteście uzdrowieni, nie? Cześć.